Witamy Was ze Śląska Cieszyńskiego. To tak naprawdę Górny Śląsk, ale dlaczego mówimy Śląsk Cieszyński? Ano dlatego, że ten region ma trochę inną historię niż pozostała część Górnego Śląska. Dlatego, że w wyniku trzech wojen śląskich w połowie 18. wieku większa część Śląska, Górny i Dolny Śląsk, trafiła do Prus, a Śląsk Cieszyński, te okolice oraz czeska część Śląska pozostała w Cesarstwie Austriackim. I stąd ta historia, stąd te rozbieżności. Mamy tu inny dialekt. Inaczej mówią Ślązacy na Górnym Śląsku u nas, oczywiście też inaczej na Opolskim, inaczej w Rybnickim, inaczej w Górnośląskim Okręgu Przemysłowym, ale tu ten język bardziej się różni, jeszcze bardziej od pozostałych części Górnego Śląska. To są oczywiście też góry, to też pewne różnice. A dokładnie jesteśmy w Wiśle, uzdrowiskowym miejscu, które prawa miejskie uzyskało w 1967 roku dopiero. Ale sama Wisła rozwijała się już na przełomie 16. i 17. wieku jako osada. Jesteśmy w Beskidzie Śląskim. A wszystko pokonujemy tą całą trasę 40-letnim Mercedesem. Możesz pokazać, Weronika. Zresztą na innych ujęciach widać to beczka niezniszczalna, pokonuje dzielnie górki, choć silnik huczy, to dajemy radę. Za mną zameczek prezydencki w Wiśle, oficjalna rezydencja prezydenta Rzeczypospolitej. Powstał na miejscu habsburskiego zamku myśliwskiego z początku 20. wieku. W 1927 roku po odnowieniu ten zameczek spłonął i w 1928 rozpoczęto budowę nowego, murowanego zamku, który widzimy dziś. Do 1931 trwały prace i był to dar województwa śląskiego dla prezydenta Ignacego Mościckiego. Na dole znajduje się także Zamek Dolny, tak zwany Zamek Dolny, w którym można wynająć pokoje, każdy tam może nocować, tam jest hotel. Co ciekawe, przy zamku mieści się również kaplica ekumeniczna, w której odbywają się zarówno nabożeństwa ewangelickie, jak i msze katolickie. Z miasta Wisły wypływa największa rzeka w Polsce, Wisła. Godzinę drogi stąd pieszo Wisła ma swoje źródła u szczytu Baraniej Góry. Niestety nie można tam podjechać autem, a nie jesteśmy przyzwyczajeni do pieszych wędrówek, nie jesteśmy przygotowani dzisiaj na to, mamy trochę inne plany, a 2 godziny by nam to zajęło, więc będziemy musieli jeszcze tu przybyć i zobaczyć źródła Wisły.
Zobaczcie, co zobaczyliśmy w Wiśle. Ogórek. I to pierwsza generacja. To jest prawdziwa atrakcja tego miejsca. A tam drugi. Taki zielony. Nie wiem, czy widać. Właśnie tam. No i tu pod płachtą pewnie kolejny. Tak się domyślam. Beczka daje radę pod takie górki. 55 koni, prawie 1,5 tony masy. Silnik głośno buczy, ale dajemy rady. 40-letni klasyk. Za mną znajduje się kościół ewangelicko-augsburski Apostołów Piotra i Pawła z połowy XIX wieku, zbudowany w stylu klasycystycznym. Wisła jest bardzo ciekawa pod względem wyznaniowym na tle całej Polski. To tu katolicy stanowią mniejszość i to jedyne takie miasto w Polsce. Ewangelików jest 57%, ewangelików augsburskich, luteran, rzymskich katolików 21%, a innych protestantów, baptystów, zielonoświątkowców, adwentystów, wolnych chrześcijan i innych około 6%. Są też świadkowie Jehowy. Luteranie w Wiśle mają pięć parafii, katolicy trzy parafie. Bardzo fajnie widać to, gdy są wybory, jak głosuje Wisła i jak głosuje sąsiednia katolicka Istebna. Mało kto tu głosuje za PiS-em. Z Wisły pochodzą znani luteranie, to skoczkowie narciarscy Adam Małysz i Piotr Żyła. Stąd pochodzi wielu księży ewangelickich, ogólnie ze Śląska Cieszyńskiego. Ci księża rozlewają się po całej Polsce i służą pomocą duszpasterską w różnych parafiach. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego sąsiednia Istebna jest arcykatolicka, a Wisła arcyewangelicka?
Zaraz wam odpowiem na to pytanie. Też kiedyś nie wiedziałem, ale dowiedziałem się na jednym z wykładów w Muzeum Śląskim. Otóż Istebna też była kiedyś ewangelicka po reformacji. Ale przyszła kontrreformacja. Jezuici, którzy gorliwie nawracali ewangelików na katolicyzm, tu nie dotarli. Tam działali zimą, drogi były zasypane i dotarli do takiej przełęczy, którą nie umieli przejść tu do Wisły. I zima, sroga zima, uratowała luteranizm w Wiśle.
Tam nie zjadaj.
No to potem zje. Nie mam nic, nie mam kiełbaski.